Szczęść Boże. Pytacie, jak poznać dobrze Boga i jak czytać Biblię? Niektórzy twierdzą, że już parę razy, kilkanaście nawet razy zaczynali i nie mogą zrozumieć Biblii. Wiecie, kochani, polecam wam taką książkę Katarzyny Emmerich. Żywot i bolesna męka Pana naszego Jezusa Chrystusa i Najświętszej Matki Jego Maryi. Wiecie, że niedawno dopiero dostałam w swoje ręce tą książkę. Podarował mi ją przyjaciel i powiem wam, to jakby rozświetliło bardzo wiele spraw, które są dosyć trudne w Biblii. Niekwestionowany autorytet w dziedzinie teologii, nasz kochany papież Jan Paweł drugi powiedział, że ta książka ma niesamowitą wartość. W osiemdziesiątym czwartym bodajże roku powiedział o Katarzynie Emmerich, że jest niesamowitą stygmatyczką, niesamowitą mistyczką. Polecam ją. Dziękuję.